Hellcat, White Body. Myślisz, że pan Janusz zaakceptuje jako służbówkę?
Ho, ho, kowru, mam coś na ciebie. Nowy kluczyk do nowego Jeepa.
No to czy Adam przeharuje bok? Czy nie przeharuje?
Znaczy dobrze, nie. A ja... Cześć, z tej strony ekipa AutoDiscover.
Witamy na kanale AutoDiscover. W dzisiejszym odcinku rozładunek Lory. Co ciekawe, Adam będzie pił kawę, ja będę rozładowywał Lorę.
Picie kawy.
Ano.
A ja będę... No zresztą ubrałem się stosownie, nie?
No ubrałem się.
No.
Nawet rękawiczki wziąłem. Tak, Skody ze Stanów nie sprowadzimy, ale ze Stanów sprowadzimy między innymi takiego kotka Dodge Challenger Hellcat White Body.
Widzę body.
Nie jest to co prawda ani Red Eye, ani Demon, ale, ale myślę, że też będzie jechał.
Ale mały diabeł jest.
Oprócz tego, oprócz tego na aucie Ram tysiąc pięćset Laramie. Ciekawostka, bo następca generacyjny G M C Sierra, czyli Chevrolet Silverado, to również jest nasze auto i będziemy je naprawiać na gotowo. Grand Cherokee w nowej wersji, Grand Cherokee L.
A da się naprawić nie na gotowo?
No. Grand, na przykład, na przykład jak odbierasz samochód nienaprawiony, bo masz, możesz gdzieś skończyć szybciej.
<laughs> Co w podkładzie oddajesz? Aha, ale w podkładzie.
Grand Cherokee L, czyli nowa wersja Grand Cherokee'ego, duża siedmioosobowa, poprzedni Grand Cherokee, Ford Escape nowej generacji oraz Dodge Charger, czyli tak zwany klasyk.
No, mocny zestaw, przynajmniej w koniach, nie?
W koniach i gabarytach też.
Ktoś z was powie, dlaczego warto wejść na naszego Instagrama. Żeby zobaczyć, jak się tam śmiejemy, pokazujemy, jak pijemy kawę. A ty co pokazujesz na Instagramie?
Ostatnio na przykład po...
Świstaki, co jeszcze?
świstaki, co jeszcze? Kampery.
Kampery, świstaki.
To w wolnym czasie, którego jest akurat mało, ale pokazuję też, na przykład ostatnio był u nas najbardziej pomodzony chyba w Polsce RAM tysiąc pięćset Limited.
E...
Pozdrawiamy właściciela, bo rozmach przy projekcie był gruby.
Tak. No, <laughs> spory.
<laughs> Ogólnie,
Ale tu nie powiem, bo to Silverado jeszcze jakby go podniósł i nie będzie źle.
no to nawet by było chyba jeszcze bardziej.
Patrzcie.
Ale felga jest zacna.
Jest... Koło jest na pewno bardziej, bardziej okazałe niż hamulce, nie?
Tar- no tarcza jest biedna.
dwadzieścia cztery. A tam on coś mówił, że koła całe trzydzieści, ten właściciel trzydzieści siedem cali, tak? Ale całe już koło jakby z tym.
No w całości, tak.
No to felgi ile tam musiało być? Z trzydzieści cali chyba, nie? Greatness in the process. Widziałeś taką naklejkę?
cztery na cztery nie.
To, to masz, pokazałem ci. Ty, tu jest trochę gratów jeszcze, patrz. O, ja lubię takie skarby zawsze.
Adam ma przedwczesne święta.
Tak, jakby co to nasz samochód, nikomu nic nie, wy, nie kradnę. Patrz, zobaczcie.
Mamy puzzle cała?
No właśnie nie do końca, ale lampy, reflektory, jak mają takie, takie na przykład ułamane uchwyty, jak ten, to często też w serwisach autoryzowanych są tak zwane zestawy naprawcze.
Nie cała. <laughs>
Jak myślisz, Chevrolet ma takie zestawy?
No ale rzadko, rzadko się zdarzają. No producentowi łatwiej sprzedać nową lampę za kilkaset dolarów niż same uchwyty.
Nie chcę mu się szukać po prostu, nie? To ja ci sprzedam tą za dwieście używaną.
Ale to jest też moja lampa. Czego chcesz mi moje, moją lampę sprzedawać?
<laughs> Żeby zarobić.
Myślisz, że pan Janusz zaakceptuje jako służbówkę?
Ja chętnie zaakceptuję jako służbówkę.
Adam się przesiądzie na, na lawetę.
Ta.
Najlepsza taśma na świecie.
Ta. Naprawione zaraz będzie.
Dwa centy chociaż.
Patrz, jaka opona, aż druty wyszły. Tutaj taśma AutoDiscover, auto prawie że poklejone, naprawione.
Wiesz? Chyba niepotrzebne, nie?
Można jechać na przegląd. Coś to... A kurde.
Tyle newtonometrów, że jak sprzęgło puścisz, to już kapcia pali. Znaczy hamulec.
No zobacz, co ja mam.
Co masz? Kluczyk.
Kluczyk.
To teraz ty zjeżdżasz, nie?
No to zjeżdżaj. Stąd.
Zjeżdżaj.
<laughs> Zjeżdżaj stąd.
Kolega. Kolega, wspólnik. Dobra.
Uważaj, bo on prawo jazdy za jajka zdał.
Patrz jaka ten. Patrz jaka łapka porządna.
Łapka. To jest półłapka.
Pułapka. A fajny w porównaniu do G M C, chociaż tutaj tunel cały taki sam.
Fajny, nie?
Hollow Punch Set. Jakiś budowlaniec pewnie tym jeździł, bo takimi autami zwykle gdzieś tam amerykańscy fachurzy jeżdżą. Mamy, o, sticker mamy. Zaraz wam powiem, co to jest dokładnie za wersja. Auto w pakiecie L T Crew w kolorze black z interior jet black. Skonfigurowany na pięćdziesiąt trzy tysiące dolarów.
Ty, jaki obraz fajny z kamery trzy D.
Dobra, także wszystko jest na naszym Instagramie, także zapraszamy do oglądania. Tam na bieżąco co się u nas dzieje.
Masz, bierz najbardziej wartościowe rzeczy.
Masz.
Ja się, lu- ja się lubię z takich części, bo jak jest cała, tak jak tu, albo o, to jest całe uszkodzenie, to taka część spokojnie się nadaje jeszcze do użycia, nie?
Ty, ale klapa jest cała chyba, nie, kurde, wgnieciona.
Proszę bardzo. Tym bardziej, że to jest plastik, który wchodzi kołek, a plastiki też również można naprawiać i spokojnie ten uchwyt tutaj jest, jest cały. Co z klapą?
Klapa pogięta od spodu, ale zderzak wygląda na cały, tylko że on chromowany jest, nie, też wgnieciony. Ale to samo poszycie można wasu zamówić. Będzie, najważniejsze, że lampy całe.
Gdzie pogięta od spodu?
Tam, dół, no.
Dół? Ho, ho, Kawru, mam coś na ciebie. <laughs> Ja to biorę. <laughs> Grzesiu.
Dobra, ty to zawsze, ty to zawsze znajdziesz coś dla siebie. Ty to zawsze <laughs> znajdziesz.
Dzisiaj mnie nie denerwuj.
Ja to taka fajna jakaś, nie taka jak ten, jak mieli chłopacy na osiedlu w Skawinie, nie?
No ja wiem. Chcesz zobaczyć? Chcesz się przekonać? No nie, nie, to taki metalowy. Ja, ja już to biorę do domu. Deski masz na budowę, ty lubisz budowy. O.
Tak, a co ty lubisz?
Ja lubię kije baseballowe znajdywać.
Ty lubisz z kolegami chodzić z kijami.
To jest twój kij, proszę.
Oj, chcesz się bić, kurwa?
Dam radę! O!
Ur.
Dobrze, że mam zasięg ramion duży.
Poszedł.
Myślisz, że coś będzie śmietnikiem? A jednak przyjeżdża i jeszcze, jeszcze w stanie, jeszcze jesteś w stanie coś wykorzystać.
Takie pasy się przydadzą panu Januszowi, myślę. Bierzemy do lawety. <laughs> Jakby policja zaczęła, po co pan? A znalazłem w Chevrolecie. <laughs> Ciekawe, czy mi ktoś uwierzy.
Znalazłem, znalazłem w bagażniku.
To musi być, wiesz. O, czekaj.
A nie spodziewałbyś się taki ciężki, nie?
Nie. No, ten element blaszany, nie? Ale to wymienisz. O, widzisz?
No, sam chrom zamówisz.
Tak.
Sam chrom zamówisz.
Podejrzewam, że reszta przy...
A też, nawet wiesz, wszystkie śruby, wiązki, to wiesz, jakby to wypieprzyli, to jest kilkaset dolarów, nie?
Tak. To jest cała wartość, tak. Kij baseballowy. <laughs> Do rozwiązywania problemów. Ja, jeżeli nas nie zasubskrybujesz, to... <laughs> Jak tak? No? Poleciało. Co chciałeś? To, a ty jeszcze nas nie subskrybujesz? Patrzcie, to jest nawiązanie Jeepa. Bardzo ładny akcent, żeby do moich spodni pasował. Dali takie, mm, takie pokrowce na książki. Kiedyś wszystkie były skórzane, a teraz dają takie proekologiczne, materiałowe. Ale to jest nawiązanie do takiego militarnego charakteru Jeepa. No tutaj takie lekkie moro, więc fajnie to wygląda. Skupmy się na materiałach. Przede wszystkim góra deski bardzo miękka. To to już w ogóle jakość tej skóry, przeszycie. No to jest inny zupełnie poziom, do którego jakby nie byliśmy przyzwyczajeni, jeżeli mówimy tutaj o Jeepie. Patrzcie, element tutaj taki chromowany, nawiewy. To wszystko takie ładne, ze smakiem zrobione. No zupełnie coś innego niż, niż, niż te poprzednie amerykańskie wersje. No ekran, przyciski od góry, wszystko ładne, przemyślane. Proszę bardzo, o, zamykana tutaj całość. No jak w Range Roverze to tworzy dokładnie taką, taką ładną, spójną całość.
Fajne, mi się
Dwa gniazda, dwa gniazda U S B C, gniazdo do zapalniczki, no i Grzesiek Lipski.
Siema. Biorę.
Włączmy coparta.
Chyba ci...
No i fajna sprawa. Ha, chowany hak. Tutaj mamy przystosowane gniazdo pod Amerykę, ale problem nie zrobić. No i ja nie mogę wyjść z podziwu. Europejczycy muszą przy konfiguracji nowego auta płacić kilka tysięcy złotych za wysuwany elektrycznie hak, po to, żeby on nie raził, podczas gdy Amerykanie wpinka.
O, Sławciu, widzisz. Już, na, już naprawiłeś. Pomóż ci tu za coś zaczepić?
Możemy tutaj oczywiście dwa rodzaje haka zamontować, no lub też europejski standardowy.
Gdzieś tu może za jakiś metal, kurde, czy co?
Natomiast gdy haka nie korzystamy, mamy zaślepkę, nic nie widać, nic nie razi.
Tu gdzieś to może, nie? O, nawet o klakson.
Patent dziesięć razy tańszy, a tak samo skuteczny.
Wyłącz k***, ten mikrofon! Tutaj mamy nowy kluczyk do nowego Jeepa, proszę bardzo. O, tutaj wyciągany grot. Ładnie wygląda, bardzo schludnie. Sygnał dźwiękowy, uruchamianie bezkluczykowe, klapa, otwieranie, zamykanie. Ładny, zgrabny bardzo kluczyk. Taki ciężki, solidny się wydaje. Masz, potrzymaj. No nie jest to kluczyk do Maserati, którym można kogoś przywalić, nie jak tym kijem, nie? Ale fajny. Odpalamy? Tam procedurę trzeba, kod PIN trzeba podać. Grzesiek, PIN do karty podaj, bo tu potrzeba, do terminala. Cztery jedynki, abyście znaleźli jego kartę.
No co, nasza robota w Paszkówce zakończona,
W tym odcinku to już wszystko. Pamiętaj, subskrybuj kanał.
bo inaczej będziesz miał do czynienia z Adamem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i zapraszamy oczywiście na Facebooka i Instagrama.
Trzymajcie się, cześć. Łapka w górę, subskrypcja. Ta, łapa, a co z łapą w górę?
No to ty miałeś mówić, ty masz baseballa.
Zapomniałeś! <laughs> Łapa w górę, subskrypcja i do zobaczenia, cześć!